Jesteśmy w Katanii. To drugie co do wielkości miasto położone na wschodnim wybrzeżu Sycylii, znane głównie ze swojej bogatej historii, architektury barokowej i bliskości Etny, najwyższego i najbardziej aktywnego wulkanu w Europie. Znajduje się tam również jedna z głównych baz operacyjnych komponentu morskiego operacji Irini. Okręty marynarki wojennej biorące udział w tej operacji często korzystają z portu w Katanii w celu wsparcia logistycznego i koordynacji. Kilkanaście kilometrów od obrzeży miasta znajduje się również główna baza lotnicza marynarki wojennej Sigonella. Jest to jedna z najważniejszych baz lotniczych NATO w regionie Morza Śródziemnego. Obiekt ten odgrywa kluczową rolę we wspieraniu różnych operacji wojskowych, w tym obserwacji, rozpoznania i wsparcia logistycznego misji morskich i powietrznych. trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku prezydent Andrzej Duda podpisał postanowienie o udziale polskiego kontyngentu wojskowego w operacji EUNAVFOR Med Irini. Jest to część większej misji pokojowej, mającej na celu wspieranie stabilizacji w regionie. Aktualnie polski kontyngent liczy ponad sześćdziesięciu żołnierzy i pracowników. Trzon polskiej operacji, czyli personel lotniczy wyposażony w samolot patrolowo-rozpoznawczy M dwadzieścia osiem B Bryza, odpowiada za prowadzenie inspekcji statków na pełnym morzu. Mieliśmy okazję odwiedzić polskich żołnierzy stacjonujących u wybrzeży Morza Śródziemnego i przyjrzeć się z bliska trudom ich codziennej służby.
Pierwsze trzy misje w Sycylii były prowadzone pod nazwą P K W Sofia, ale zmieniły się priorytetowe zadania operacji i stąd od trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku są utrzymywane pod nazwą P K W Irini. Obecnie dowodzę dziewiątą zmianą P K W Irini. Kraje europejskie, w tym i Polska, wydzieliły siły i środki na potrzeby prowadzenia tej operacji. Rolę państwa gospodarza pełnią Włochy z dowództwem operacji usytuowanym w Rzymie. Na dzień dzisiejszy kontyngent liczy sześćdziesiąt trzy osoby z możliwością, y, powiększenia kontyngentu do stu dwudziestu osób.
Podporucznik pilot Artur Muras. Jesteśmy na Sycylii. Chcieliście dowiedzieć się, jak wygląda typowy dzień na misji. Śniadanie, pobranie dokumentacji do lotów i spotykamy się tutaj na tak zwanym kampie, gdzie mamy nasze kontenery. Analiza warunków atmosferycznych na lotnisku startu, lotnisku docelowym, na wszystkich lotniskach zapasowych. Również analiza warunków pogodowych po naszej trasie przelotu, konfrontacja wiedzy, którą posiada nasz nawigator na temat sytuacji rozpoznawczej, analiza informacji lotniskowych, publikacji lotniskowych i zebranie tego wszystkiego do jednego, powiedzmy, worka i po przeanalizowaniu tych wszystkich informacji planujemy trasę przelotu w taki sposób, żeby można było ją jeszcze w powietrzu zmodyfikować w zależności od ilości statków, które mamy skontrolować pod kątem nielegalnego wywozu broni, ropy czy produktów naftowych, migra-, migracji ludności, tak aby wystarczyło nam paliwa na bezpieczne lądowanie. Jako drugi pilot odpowiadam właśnie za całą procedurę, o której przed chwilą powiedziałem, i nadzorowanie jej przebiegu w powietrzu. Łączność, separację z innymi statkami powietrznymi w miejscach, gdzie kontroler nie może się z nami skontaktować ze względu na odległość czy zasięg radiostacji, nawigację, przeplanowanie trasy w powietrzu, obliczenia paliwowe wspólnie z nawigatorem, dowódcą zadania. Dodatkowym moim obowiązkiem tutaj jest fotografowanie statków, które rozpoznajemy.
Typowy dzień na misji rozpoczynamy dość wcześnie, bo już przed godziną siódmą przyjeżdżamy, przygotowujemy samolot. Trzeba wykonać obsługę, samolot musi być przejrzany przez wszystkie specjalności. Ja wraz z moimi kolegami przygotowywujemy go. Później przygotowujemy się w załodze do zadania. Każde zadanie jest inne w zależności od tego, jakie spłyną rozkazy. Mamy różne zadania tutaj. Staramy się przygotować tak, aby sprawdzić wszystkie możliwości wykonania zadania, czy nie mamy ograniczeń pogodowych, technicznych, czy nie ogranicza nas jakaś strefa. W ramach przygotowania też omawiamy całe zadanie, możliwe sytuacje awaryjne, tak aby być przygotowanym na każdy możliwy scenariusz, który może się tutaj wydarzyć.
W czasie wykonywania lotu jestem odpowiedzialny za nawigowanie w rejonie, wskazywanie celi, obsługę radaru i też systemu A I S. Cały czas na bieżąco współpracujemy właśnie z dowódcą zadania, wskazujemy pilotom dokładne namiary na wyznaczone cele, no i prowadzimy rozpoznanie podanych tam obiektów.
Porucznik Przemysław Malczewski z czterdziestej czwartej Bazy Lotnictwa Morskiego w Siemirowicach. Jestem czwarty raz na misji, na stanowisku oficer nawigator. Na samolocie pełnię funkcję dowódcy zadania, czyli odpowiadam za wykonanie zadania, to jest koordynuję pracę operatorów i pilotów, decyduję, którędy polecimy i gdzie, jakie cele wykonamy oraz prowadzę łączność radiową ze statkami podejrzanymi o przemyt. Każdy lot poprzedzony jest odprawą, na której otrzymujemy z dowództwa operacji informacje, w które rejon się udajemy oraz potencjalne cele. Na podstawie tego y, przygotowujemy trasę lotu. Następnie po locie przekazujemy materiał rozpoznawczy oraz wszelkie informacje oficerowi rozpozna- rozpoznawczemu oraz oficerowi operacyjnemu spraw lotnictwa, którzy sporządzają meldunki.
Po zakończeniu lotu wracamy, samolot należy przejrzeć ze strony technicznej oczywiście, czy wszystko po locie jest w porządku. Samolot jest zabezpieczany, sprawdzany przez wszystkie specjalności, po czym jest tak zwany debriefing, omówienie zadania, wysyłanie meldunków i realizacja przygotowania do kolejnego dnia pracy.
Właściwa realizacja zadań mandatowych na Morzu Śródziemnym przez zespół lotniczy nie byłaby możliwa, gdyby nie zabezpieczenie logistyczne. Kapitan Konrad Winkler, zastępca dowódcy Narodowego Elementu Wsparcia P K W IRINI. Podczas realizacji zadań poza granicami państwa zabezpieczenie logistyczne przebiega inaczej niż jest to realizowane w kraju. Głównymi aspektami wsparcia logistycznego w, w P K W IRINI są utrzymywane i kontraktowane międzynarodowe umowy i programy w ramach na przykład A X A, H N S czy porozumień technicznych. Oddziałem gospodarczym dla P K W IRINI jest dziesiąta Brygada Logistyczna z Opola. Pozdrawiamy, która zabezpiecza kontyngent w środki zaopatrzenia w pięciu klasach. Pomiędzy N S I i dziesiątą Brygadą cyklicznie zgłaszane są potrzeby na niezbędne środki zaopatrzenia. Następnie przy współdziałaniu z dowództwem operacyjnym planowany jest transport mienia do P K W. Bardzo doceniam możliwość służby na arenie międzynarodowej w towarzystwie doświadczonych żołnierzy z różnych rodzajów wojsk całej Polski. Realizacja porozumień i umów oraz obserwacja wielonarodowego zabezpieczenia logistycznego jest dla mnie, em, niezwykle ważnym doświadczeniem, które z pewnością wykorzystam w dalszej służbie wojskowej.
W związku z tym, że dowódca powierzył mi dowodzenie dziewiątą zmianą, to ja byłem odpowiedzialny za to, żeby znaleźć kandydatów i ich wyselekcjonować. I to było takim dla mnie największym wyzwaniem. W chwili obecnej ten kontyngent tworzą żołnierze, specjaliści z dwudziestu różnych jednostek, związków taktycznych, dowództw i innych instytucji sił zbrojnych.
Zebranie tych ludzi, przygotowanie, przeszkolenie to był, to był jeden etap tego wyzwania, ale kolejny, kolejnym etapem to było synchronizowanie tutaj tych ludzi i zgranie ludzi, żebyśmy wszyscy pracowali na realizację naszych statutowych zadań na teatrze.
Po powrocie z misji oczywiście chciałbym jak najwięcej czasu spędzić z rodziną. Jest ten urlop aklimatyzacyjny, więc chciałbym żonie i dzieciom wynagrodzić ten czas rozłąki, na pewno jakiś wyjazd wspólny, aby jak najwięcej czasu spędzić razem. Chciałbym oczywiście pozdrowić małżonkę, dzieci, tatę, brata, wszystkich przyjaciół. Tęsknimy i nie możemy się doczekać powrotu.
Nie jest to moja pierwsza misja z racji tego, z racji częstych wyjazdów. Największą trudnością dla mnie i dla naszych, dla moich kolegów jest rozłąka z rodziną. Wiemy, że w Polsce cały czas oni czekają na nas, dzwonimy do siebie, ale jakoś sobie z tym wszystkim tutaj radzimy i z tego miejsca, jeżeli mógłbym, to chciałbym pozdrowić całą swoją rodzinę, ucałować moją wspaniałą córkę Hanię. No i mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy.
Korzystając z okazji, chciałbym pozdrowić moją kochaną żonę oraz ukochaną córeczkę Marysię.
Chciałbym pozdrowić całą swoją rodzinę, przyjaciół i znajomych. Mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy.